Znajdujemy się w miejscu, które nazywane było Wrzanką albo Wrzączką, jako że właśnie w tym miejscu od najdawniejszych czasów ropa naturalnie z ziemi się wydobywała, tworząc właśnie widok takiego pozornego wrzenia. I to właśnie w tym miejscu Łukasiewicz wspólnie z Trzecieskim rozpoczęli pierwsze roboty górnicze w 1854 roku. I również w tym miejscu na pamiątkę tego wydarzenia, na pamiątkę założenia kopalni oleju skalnego, jako że tak wtedy właśnie ropę naftową nazywano, Łukasiewicz ufundował obelisk, który od tamtych czasów aż po dzień dzisiejszy stoi tutaj jako ten milczący świadek historii, przypomina nam dawną naszą świetność w historii przemysłu naftowego. Znajdujemy się przed kopanką Franek. To największy muzealny skarb. Kopanka została wydrążona do głębokości 50 metrów w 1860 roku. Następnie jeszcze metodą mechaniczną została dogłębiona kolejne 100 metrów. I Franek jest nadal pełny ropy naftowej, bulgocącej ropy naftowej, jako że ropie bardzo często towarzyszy gaz. Tutaj właśnie widzimy dokładnie, jak ta ropa z gazem wspólnie na powierzchnię ziemi się wydobywa. Znajdujemy się w budynku administracyjnym XIX-wiecznym, który popularnie jest nazywany Domem Łukasiewicza. I w tym miejscu, akurat w tej sali, zgromadzono pamiątki po Ignacym Łukasiewiczu, meble z epoki, a także na portrecie widoczny sam Ignacy Łukasiewicz. Wśród pamiątek zgromadzonych po Ignacym Łukasiewiczu znajduje się m.in. pieczęć z rafinerii z Chorkówki.